Harcerstwo daje duże możliwości rozwoju i, i tak samodzielności uczy. Zostałem wychowany przez druha Borczyka, komendanta hufca długie, długoletniego i tak mi zostało.
Mam takie przekonanie, że obecni tutaj na tym spotkaniu zuchy harcerzy, a także instruktorzy, którzy mieli odwagę po raz kolejny odnowić swoje zobowiązanie harcerskie, czyli dali dowód na to, że będą bezinteresownie pełnić służbę naszej organizacji, więc Bogu, Polsce i bliźnim.
Prowadzę drużynę, no i e, dzieci są bardzo po prostu pomocne, starają się, e, chcą uczestniczyć w zbiórkach, no i to jest chyba taki największy e, sukces dla instruktora i dla drużynowego, jeżeli widzi, że jego praca nie idzie na marne.
Kiedy ja rozpoczynałam działalność harcerską, były zupełnie inne. Z H P było praktycznie jedyną organizacją w kraju, którą wspierali wszyscy, i oświata, i, i rząd. Zresztą musimy mieć tą świadomość, że my jesteśmy organizacją generalnie, która realizuje naczelne zadania również państwa. My wychowujemy proobywatelsko i pięknie powiedział błogosławiony Stefan Frelichowski, że gdyby każdy obywatel naszego kraju był harcerzem, to nasze państwo byłoby najmężniejsze, najwspanialsze, najmocniejsze. Ta służba jest wartościowa, gdy spotyka się z dziećmi, z młodzieżą bezpośrednio w podstawowej jednostce, w drużynie, na obozie, na zlocie i widzimy ten entuzjazm, to, że potrafimy czas tej młodzieży w sposób bardzo wartościowy zagospodarować. Ba, mamy sto lat, wydawałoby się, że jesteśmy skostniali. Nie, my również wpisujemy się w nowe uwarunkowania państwa, w związku z tym unowocześniamy swój program. Nie obca nam jest technika, chociaż niektóre rozwiązania nasze harcerskie wydają się dalej wspaniałe.